Mechanika. Sprężyna schodzi po schodkach. Popularna zabawka schodząca sprężyna składa się z dwudziestu zwojów i ma masę osiemnaście gramów. Zwisająca pionowo sprężyna, trzymana za pierwszy zwój pod wpływem własnego ciężaru, rozciąga się o sześćdziesiąt trzy centymetry. Ile wynosi wydłużenie każdego kolejnego wówczas zwoju? Patrzymy na rysunek. Najniższa masa, czyli zwój, podlega działaniu ciężaru pionowo w dół i siły sprężystości, która równoważy ten ciężar. Zapisujemy tę równowagę. F jeden, siła sprężystości, to jest K X jeden równa się M G. No i druga masa. Druga masa też podlega działaniu swojego ciężaru Q, ale F jeden do pierwszej masy przyłożyło, przyłożona została przez drugą, to zgodnie z trzecią zasadą dynamiki do drugiej jest przyłożona taka sama siła sprężystości F jeden. Oczywiście F jeden przyłożona do drugiej masy i do pierwszej masy różnią się zwrotami. No i siły działające na drugą masę równoważą się, czyli F dwa równa się Q plus F jeden, co zapisujemy. Podstawiając za K X jeden wcześniej obliczone M G, mamy taką zależność. Trzecia masa, hmm, ona też ma ciężar Q, ale na nią w dół działa siła F dwa pochodząca od drugiej masy, a ponieważ ta masa nie zmienia położenia, no to siły na nią równoważące się są. F trzy równa się Q plus F dwa. F trzy równa się K X trzy, masa razy przyspieszenie ciężar tej masy plus K X dwa, czyli trzy M G. I ostatnia masa, już nie będę po kolei wszystkich rozpatrywał, bo nie ma potrzeby, ale ostatnia masa. Ona podlega działaniu również trzech sił, które wzajemnie się równoważą. Są to jej ciężar Q taki sam jak pozostałych zwojów sprężyny. Siła oddziaływania masy dziewiętnastej na dwudziestą i siła sprężystości F dwadzieścia, która równoważy te dwie siły Q i F dziewiętnaście. Zapisujemy to. Mamy układ równań do rozwiązania.
Dodając do siebie stronami te równania, znajdujemy, że zachodzi taka równość. Zauważmy, że x jeden plus x dwa plus, plus x dwadzieścia to nic innego, tylko delta L. Możemy więc napisać lewą stronę tego równania jako K delta L, a prawa strona, no tutaj mamy w nawiasie jeden plus dwa plus trzy plus suma kolejnych liczb naturalnych dodatnich jest równa według wzoru tej, tej wartości. Jeśli nie znasz tego wzoru, to sobie dodaj te wszystkie liczby występujące w nawiasie z prawej strony i otrzymasz taką zależność. Możemy to zapisać w taki sposób, przechodząc do masy całej sprężyny M duże, a następnie wyznaczyć z tego równania K trzy niutony na metr. Mając K, idziemy do równania pierwszego i wyznaczamy x jeden. No to odpowiednio x dwa, x trzy, x cztery będą sześć, dziewięć, dwanaście i tak dalej milimetrów. I polecenie B. Sprężyna leży na poziomej powierzchni, z lewej strony jest przymocowana do ściany. To przedstawione są kolejne zwoje sprężyny. Do sprężyny z prawej strony została przyłożona siła F, ale wszystkie sprężyny pozostają w spoczynku. W związku z tym siły na nie działające wzajemnie się równoważą. I tak, siła F jest równa siły spre-, sile sprężystości z lewej strony działającej, czyli K razy X. X wydłużenie pierwszego zwoju sprężyny. K znamy trzy niutony na metr, a długość zwoju w tym przypadku w każdym zwoju, wydłużenie tego zwoju jest takie same, czyli delta L do N. Znajdujemy taką wartość.